Marto, znajdujemy się na sesji zdjęciowej do kalendarza Obecność Stowarzyszenia Mali Bracia Ubogich. Co to za akcja?
Piękna akcja tak naprawdę, która pokazuje, że nic nas nie różni i te same rzeczy nas kiedyś inspirowały i cieszyły i takie same rzeczy cieszą nas teraz. Ja zapytałam mojej partnerki, wspaniałej pani Danusi, czy ona kiedyś żeglowała. Tak, jej mąż był marynarzem, więc dla niej to jest chleb powszedni i no, poczułyśmy ten klimat trochę piratów, pobawiłyśmy się bardzo, a przede wszystkim ważne jest to, że pani Danusia jest wolontariuszką, pomaga osobom starszym, a sama przecież jest w wieku dojrzałym, wygląda świetnie, ma świetną energię. Myślę, że to pokazuje, że w każdym wieku można wszystko, dwa, że warto jest pomagać i warto jest zwracać uwagę na osoby starsze, które często są samotne. Zbliżają się święta, nie wiem, czy tak możemy mówić, ale chyba tak, bo sesję robiliśmy w okresie przedświątecznym, mimo tego, że premiera kalendarza będzie później. Warto jest zauważyć osoby samotne i spróbować jakkolwiek im pomóc, czym? Swoją obecnością właśnie. Najlepsze, co możemy dać drugiemu człowiekowi, to jest czas i tego nic nie zmieni. Ja byłam teraz na rekolekcjach i ksiądz powiedział, że ludzie mówią, że czas to pieniądz, a ja mówię czas to... że jeszcze raz. Że czas to pieniądz, a ja mówię czas to miłość, tak? Czyli to, co możemy dać drugiemu człowiekowi, to właśnie czas. I myśmy się dzisiaj trochę pobawiły z panią Danusią, ale myślę, że efekty będą piękne, bo już widzieliśmy kilka zdjęć. Wspaniała ekipa, no i wspaniała inicjatywa. Ten kalendarz ma szansę pomóc, będzie można go przekazać datek, jakby otrzymać ten kalendarz, uśmiechnąć się, myślę, i w ten sposób pomóc osobom starszym.